Pozbawianie majętności wielopokoleniowo zgromadzonej i ocalonej przed poprzednimi rabunkami. Gdzie pan dostrzega tę drogę do wywłaszczenia, która się otwiera przed Polakami?
No pierwszym takim uniwersalnym narzędziem stosowanym od dawna, a ze szczególną intensywnością właśnie w różnych okresach PRL-u, to jest system podatkowy. Tak, proszę zwrócić uwagę, że o ile jest dla nas naturalne, że majątek w postaci ziemi, prawda, bo przeszliśmy z chłopów tam, w którymś pokoleniu tak naprawdę, nawet jak ktoś jest szlachty, to też miał ziemię, prawda? Domy, mieszkania, czyli nieruchomości, ale i samochody, tak? To, co do niedawna uchodziło za status majątkowy dobry, czy w ogóle samochód. I wszystkie ruchomości, które mamy w tych domach, mieszkaniach, to jeżeli te dobra są, czy aktywa, jak mówi się językiem finansowym, są objęte podatkiem, to my to widzimy i protestujemy. Za chwilę będziemy płacili, jak Państwo wiedzą, podatek od deszczowy tak zwany. Kto będzie miał większy dach, to ten będzie płacił większy podatek. To nie jest żart. Ja przypominam sobie z literatury, z historii ekonomii, że taki podatek równie śmieszny próbowano wprowadzić we Francji w pierwszej połowie XIX wieku i on miał być podatkiem od wielkości okien. Od wielkości okien. Dlaczego? Bo wypracowano wtedy nową technologię produkcji szyb i te okna mogły być znacznie większe, prawda? Szyby wytrzymywały po prostu naprężenia. Ale lobby producentów świec, lamp łojowych i czegoś tam jeszcze wprowadziło petycję do ichniejszego parlamentu, czyli konstytuanty, żeby opodatkować ponadnormatywne okna, bo oni tracili na dochodzeniu. Wtedy taki ulubiony mój felietonista, ekonomista Bastiat napisał petycję do parlamentu francuskiego i zgłosił ją o zgaszeniu słońca, bo ono jest najbardziej, czyni największą nieuczciwą konkurencję producentom lamp, świec i tak dalej. Dzisiejszy podatek dochodowy ma równie zabawny wymiar, mimo że ale może być bardzo dokuczliwy.
Ten podatek deszczowy, ale przecież nadchodzi nowy podatek klimatyczny, w cudzysłowie, ten od emisji dwutlenku węgla.
Tak, i to może być szczególnie, szczególnie dokuczliwe, bo gdyby na serio wziąć te zapowiedzi, a w Niemczech toczy się dzisiaj bardzo poważna dyskusja wokół tego, jeżeli Niemcy tego nie zablokują, to będzie duży problem. Mianowicie jest to podatek, może nie, podatek i obowiązek w jakimś tam okresie przeprowadzenie remontów, które uczynią nasze mieszkania i domy zeroemisyjnymi, tak? Czyli bez promieniowania podczerwonego, które jest na zewnątrz. No, pierwsza refleksja, żeby gdyby tak to miało być, to byśmy się po prostu podusili, bo przecież <laughs> wiemy, że musi być rotacja i grawitacyjna, i czasami wymuszana. Po drugie, takie remonty obowiązkowe kosztowałyby Niemców 100 do 150 tysięcy euro za jednostkę mieszkaniową. Oni tak to definiują. Niech o nas by to było złotówki, a nie euro, prawda? W związku z tym, gdyby to miało zostać wprowadzone, to byłby de facto podatek wywłaszczeniowy, bo za coś, co jest absolutnie produktem chorej ideologii klimatycznej, musielibyśmy płacić takie pieniądze i oczywiste jest to, że wielu skromniej żyjących nie byłoby stać na przeprowadzenie takich remontów czy takich adaptacji, co musiałoby się kończyć albo z karami, wiązać albo karami, albo z obciążeniem hipoteki pod wymuszony taki remont. Zwracam uwagę, że kolejnym tego typu głupstwem jest planowany zakaz kupowania nowych samochodów z silnikami spalinowymi, mimo że najpoważniejszy instytut ekonomiczny w Niemczech, w Monachium, IFO się nazywa, to jest taki instytut, który jak coś opracuje, to rząd bardzo poważnie rozważa to i często kieruje się wnioskami wypływającymi z tych raportów. Policzył i dowiódł w kategoriach fizycznych zjawisk i ekonomicznego rachunku, że samochód spalinowy od momentu produkcji poprzez eksploatację do jego utylizacji generuje czy wymaga znacznie mniej energii niż samochód elektryczny do wyprodukowania, utrzymania, eksploatacji i utylizacji. No, wynika to z rodzaju napędu, prawda, który jest w jednym wypadku elektryczny i mówi się, że on jest zeroemisyjny, a te huty, te elektrownie, prawda, które produkują <laughs> energię elektryczną, to jakie one są, prawda? Te pierwiastki ziem rzadkich, które trzeba przy ogromnym nakładzie energii wytopić i później z nich ulepić akumulatory, to one nie wymagają energii i tak dalej, i tak dalej, prawda? Niemożność utylizacji tego ze względu na bardzo wysokie koszty. Zatem mamy do czynienia z takimi głupstwami, które mają nas pozbawić własności. Ale jest jeszcze jeden element, który pomijamy. Otóż pierwszym i takim codziennym aktywem, z którego jesteśmy w znacznej części wywłaszczani, to jest nasza pensja. My, tak jak powiedziałem, większość z nas pracuje jako pracownicy najemni, a jak ktoś prowadzi mały czy średni biznes, no to ma dochód z tego biznesu, ale jak jest osobą fizyczną prowadzącą taką działalność, to to jest w bardzo podobnym rygorze jak pracownik najemny. I z tego, co wypracujemy, tak jak mówiłem, 1/3 odbiera nam rząd w formie podatku dochodowego i 7 podatków socjalnych nazywanych dla zmylenia składkami.
Zatem po to, żebyśmy nie pozwolili się wywłaszczyć z tego, co ciężką pracą wypracowujemy i z tego, co mamy lub odziedziczyliśmy lub kupiliśmy za nasze ciężko zarobione pieniądze, a co stanowi nasze dobra trwałe, nie możemy zgodzić się na wprowadzenie tych głupstw, powiedzmy raz jeszcze, czysto ideologicznych, które demiurgowie tego świata chcą wykorzystać, wykorzystując ten szaleństwo religii klimatycznej elit Zachodu do wywłaszczenia nas, średniej klasy i niższych średnich klas, po to, żebyśmy żyli wynajętym, jeździli wynajętym i posługiwali się zapisem cyfrowym zamiast pieniądza. Bo wprowadzenie pieniądza cyfrowego, co jest najbardziej może jeszcze z tego wszystkiego niebezpieczne, bo najłatwiejsze technicznie do wprowadzenia, to jest nic innego jak wyłączenie nieprawomyślnego obywatela jednym przyciśnięciem na klawiaturze. Proszę zwrócić uwagę. Tak jak się czasami zdarzają pomyłki lub blokady w bankach, tak w sytuacji, kiedy byłby tylko ten rodzaj pieniądza, każdy nieprawomyślny byłby wyłączany z dnia na dzień.
I to już zostało skutecznie przetestowane w Ludowej Republice Kanady, kiedy ludzie masowo protestowali tam przeciw zamordyzmowi covidowemu, wyłączono konta osób, które zostały zidentyfikowane jako liderzy, uczestnicy tego buntu.
Nie wszystkich trackersów, czyli tych kierowców ciężarówek, których to łatwo było namierzyć, bo mają rejestrację, prawda? A jak nie, to policja wylegitymowała. Im wszystkim poblokowano konta. Gdyby nie wolontariusze, którzy ich karmili i przynosili paliwo w bańkach, jak za okupacji, do tego, żeby mogli rozgrzać swoje kabiny, to oni by tam po prostu zamarzli.
Szanowni Państwo, jakkolwiek dziwnie to brzmi, bo przyznaję, moja wyobraźnia nie podpowiadała mi możliwości przeprowadzania takich operacji na ludziach, na Polakach za mojego życia. Więc dziwnie to brzmi, ale tak, my walczymy teraz o prawo do gotówki w kieszeni i chcemy to zapisać w Konstytucji. Walczymy o prawo do konsumowania schabowego, wołowego, a niekoniecznie świerszczowego, a to już jest w menu. Walczymy o prawo do tego, żeby, uwaga, żeby zachować Możliwość awansu na poziomie PRL-owskiej siermięgi. Mały Fiat i M2 własne. Za chwilę tego nie będzie, bo silniki spalinowe, paliwowe będą nielegalne, a więc transport indywidualny tylko dla wybranych. I to ma stać się do 2035 roku, prawda? To są zobowiązania, które rząd warszawski przyjął. Tam w Brukseli, tam wobec instancji międzynarodowych, tam wobec organizacji, notabene prywatnych, takich jak WHO, Światowa Organizacja Zdrowia. Rząd warszawski podejmuje zobowiązania, czy inaczej abdykuje z władzy nad Polakami na rzecz tych organizacji. Więc wybory najbliższe będą, proszę Państwa, w istocie plebiscytem. Plebiscytem. Czy chcecie Państwo zachować te podstawowe wolności?